Poddaję się.
Ej, czekaj, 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 czekaj.
Chwilowo.
Miałem zagrać tego. Murgla burgla. Wracaj tu. O nie. To było groźne. No to jedziemy z Tyrionem.
Powierz swą wiarę światłości.
No zobaczymy, czy Tyrion jest na propsie po tylu latach.
To moi przyjaciele.
Na pewno heal, nie?
Przeżywamy! Nie!
I ten cudowny moment. Zagram w końcu Murgurgle Prima. Ekstra, czyli trzeba mi 5 wolnych miejsc. No to zaraz wyczyścimy sobie. Jakie wejście. Okej. Małe szaleństwo.
Do walki!
Tutaj szarża? Nie, nie.
Gotowe.
Wszystko śpi, dobra. Wszystko sobie śpi. Sprawdźmy, czy ten Murgurgle Prime zrobił wrażenie na naszym oponencie. Tak, widzę właśnie.